Ok, i zrobimy, kochani, jeszcze zrobimy jeszcze takie czytankę. Zobaczymy, czy coś nowego nam tu wpadło. Dobrze, i teraz <laughs> mam tutaj kogoś, kto tutaj się ze mną przekomarza, widzę na jakiegoś Ślązoka. Maciek Czechura. No tak, no. Może i tak być. Tak jak piszesz, tak może być. I Kajtek wygrał gumę od majtek. <laughs> Może tak być. Wszystko tak może się, właśnie tak się może skończyć, kochani, że wygramy gumę od majtek w życiu. Jeżeli tak patrząc bardzo poważnie, gdyby to wziął wszystko, to zacząłby stawiać, zacząłby stawiać to myślę, że powrót do starych właśnie, do takich gum, do majtek, że jeszcze będziemy je sobie sami, jak to się mówi, oblekali, tak? Bo nikt tego nie zrobi. <clears throat> Dobra, polecimy nasze tak lub nie, bo mamy sierpień za chwileczkę. Ja na sierpnia nie będę, czyli nasze tak lub nie. Odpowiedź na pytanie i bierzemy na cztery gromadki. Weźmiemy na pięć, bo cztery to jest ciężka praca. Dwa, trzy, cztery, pięć. Jedyneczka, pięć gromadek. Wybieracie sobie jedno z gromadek i nasze tak lub nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ła, burza. Burza, burza, burza. Macie piękne karty, macie słoneczko, wyjście z depresyjności. Sprawiedliwość zadziała, aż się odrodzicie z tegoż tytułu. Tak jak najbardziej na tak. Odpowiedź jest na tak. Gromadka numer dwa. Czekajcie, żeby nie patrzeć. Trzy, cztery. Gromadka numer dwa. I jak najbardziej na tak. Trzy, sześć, dziewięć. Słuchajcie, jeszcze w takiej koligacji. Tak, jak najbardziej na tak, a jeżeli jest związane to z przeszłością, z przeszłością, z łączeniem przeszłości z przyszłością, to tak, moi drodzy, jak najbardziej na tak. Też jest bardzo ładne obudzenie, jeżeli chodzi o gromadkę numer dwa. <clears throat> Lecimy gromadkę numer trzy, nasze odpowiedzi. Ale tutaj jest jakieś łączenie się, łączenie przeszłości z przyszłością. Gromadka numer trzy. I tu bym powiedziała, że tru-, dużo trójeczek wybiera sprawy sądowo-zawodowo-bytowe, walkę, walkę o coś, walkę o życie, walkę o małżeństwo, rozwody, sprawy rozwodowe. I tutaj zobaczymy te trzy jeszcze. Macie siłę także na tak. Jak najbardziej na tak wyjdzie po waszemu, jak to się mówi, tak? Czyli tak, odpowiedź jest na tak. Aczkolwiek przedłuży się w czasie, bo siła, e, siła jest nośnikiem, siła przychodzi na końcu, czyli tak naprawdę jeszcze troszeczkę się poborykacie, ale ostatecznie wygrywacie, moi drodzy.
Cztery. Czwarta gromadka, przepraszam, czwarta. I czy będzie na tak? Jest jakieś zawieszenie, na przestrzeni roku się wyklaruje, ale wiecie co, po trzech, trzeci i czwarty, tak jakby nie wiem, czy co planujecie, ale w trzecim lub w czwartym tygodniu pokazuje mi się tutaj, że jest zawieszenie, ale na przestrzeni roku coś ulega zmianie, coś Wam schodzi, natomiast albo jest źle zadane pytanie lub zadajcie sobie dosłownie za trzy dni, za cztery dni zadajcie sobie pytanie i sformułujcie je inaczej, dlatego że na chwilę obecną pokazuje mi się zawieszenie pytania. Dopiero po dziesięciu tak jakby dniach, tygodniach, miesiącach na przestrzeni roku schodzi cały ciężar i wtedy jest to odpowiedź, bym powiedziała, nie, jeszcze walka jakaś się pokazuje, oczekiwanie. Czyli to jest, no nie, raczej odpowiedź na nie bym powiedziała. Czwóreczka jest niestety, kochani, na nie. Piątka. <clears throat> Cztery. I piąteczka. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak, jeżeli implikacje finansowe tak, zakończenie jakiejś walki, dobra obserwacja, użycie swojej intuicji tak naprawdę i tak, jak najbardziej na, na tak. Oczywiście potrzeby serca i potrzeby serca i potrzeby kieszeni, jak najbardziej, słuchajcie, na tak. <clears throat> Kończymy, zrobimy jeszcze kolejny filmik, jak tam nasz bliźniaczek. Zobaczymy tutaj nasze, jeszcze, jeszcze mam taki pomysł, zobaczymy. Odejdźcie koty.